Moim marzeniem jest współpraca z Bartoszem Zmarzlikiem, tak czy nie?
Nie.
Złoto Nazara Parnickiego w Speedway Grand Prix dwa to dla mnie...
Ja się cieszył więcej na, na, na ten niż drugie miejsce Brady.
Kocham swoją pracę za...
Lubi tę branżę, lubi te ludzi też, jak my mamy dobre wyniki.
Tuner powinien jak najczęściej towarzyszyć żużlowcom podczas zawodów, tak czy nie?
Ja tak, innym nie.
Wicemistrzostwo Brady'ego Kurtza to moja zasługa w ilu procentach?
Ciężko, to Joker, bo, bo to nie tylko ja, to jest jego team.
Aha. Mam kompleks związany z byciem drugim najlepszym tunerem silników żużlowych na świecie. Tak czy nie?
Nie.
W żużlu obecny jest doping technologiczny. Tak czy nie?
Nie, tylko ciężko pracę.
W żużlu pod kątem sprzętu zmieniłbym?
Łatwiej dotrafić ustawienia, to by był pierwsze. Mamy za dużo kontuzji po prostu.
Zdarzało się, że otwierałem silniki innych tunerów. Tak czy nie?
Tak.
Moją nowinką na sezon dwa tysiące dwudziesty szósty będzie...
O, czas pokaza.
<laughs> Joker wykorzystany? Musisz coś więcej powiedzieć.
<laughs> A, nie mogę, ale coś będę widoczny. Razem z terystorem coś nowego. Ja chcę zrobić coś, że będzie łatwiej dla nich doczytać tego dane.